Cześć Łobuzerka, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie szóstego marca na karcie dnia, na wejściu, co dzisiaj, moi drodzy, do nas zmierza. I tym samym, moi drodzy, trzymając już talię kart w ręku specjalnie dla Was, moi drodzy, gdzieś tutaj przymierzam się właśnie do tego, żeby te karciochy dla Was rzucić. Więc, moi drodzy, żeby za dużo tutaj już nie gadać, nie gwiazdorzyć, moi drodzy, startujemy, lecimy i zaczynamy oczywiście od baranka. Co dzisiaj zmierza do barana? Słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo duża dawka, słuchajcie, energii i pasji do czegoś. Do czego dzisiaj będzie miał baran pasję? Nie mam bladego pojęcia, może do kogoś, bo to jest karta jednak mimo wszystko ognia, moi drodzy, pasji, namiętności, seksualności, chemii, bardzo mocnej, kochani, którą możecie dzisiaj poczuć do jakiejś konkretnej, kochani, osoby. Ale tutaj ten ogień, ten żar faktycznie, moi drodzy, bardzo mocno bije, więc być może na tle relacyjnym, moi drodzy, będzie się dzisiaj działo, <laughs> krótko mówiąc, tak? Więc, moi drodzy, gdzieś tutaj zwracajmy dzisiaj taką szczególną, powiedziałabym, uwagę właśnie na tą sferę życia, bo widać tutaj, moi drodzy, ogromny zapał. Oczywiście, jeżeli nie Wy do kogoś, to może ktoś, drogie barany, do Was. A ponadto duża energia, duży, bym powiedziała, impet w dniu dzisiejszym, nie zabraknie Wam sił i możecie, moi drodzy, gdzieś z pasją coś chcieć zrobić, coś Was tak będzie bardzo kręciło, że będziecie nie do zatrzymania. Co dzisiaj zmierza do byka? Jeżeli chodzi o byczka, moi drodzy, decyzje, wybory, na jakim tle, na jakiej, na jakiej tutaj, w jakiej tutaj sytuacji, nie mam bladego pojęcia, ale stoicie na rozdrożu. Co zrobić? Nie wiem, pojechać, zostać, pójść, nie iść. Słuchajcie, nie wiem, obrać taki, a nie inny kierunek, a może jednak zupełnie inny. W każdym bądź razie, moi drodzy, gdzieś tutaj w tym momencie jest taka cienka granica i byk wie o tym, że czas wreszcie udać się na jedną ze stron, czy też wreszcie podjąć jakąś decyzję, dlatego że tutaj, gdzie wy stoicie, jest to takie balansowanie na cienkiej linie. Taka sytuacja, w której utrzymujecie tą równowagę, oczywiście jak najbardziej, macie być może jedną srokę i drugą srokę ciągniętą za ogon, ale jest tutaj czas na to, aby wreszcie gdzieś się określić. Moi drodzy, jeżeli to nie chodziłoby o Wasze decyzje, to całkiem możliwe, że Wy kogoś postawiliście na cienkiej linie, albo jest jakaś sytuacja, która już teraz i natychmiast wymaga, że tak powiem, pociągnięcia kogoś we właściwym kierunku, czy też ktoś musi takie decyzje być może podjąć, które również tyczą się Was, dlatego że jest to już po, za chwilę moment, w którym ktoś już, moi drodzy, za długo w takiej bez, bezdecyzyjności nie będzie już chciał siedzieć.
Bliźnięta, co dzisiaj dla Was? Płacz, moi drodzy, nad rozlanym mlekiem, nie wiem z jakiego powodu. Moi drodzy, jak się mleko roz-, rozlało, no to po prostu gdzieś tam oczywiście yy, dajcie, dajcie, yy, słuchajcie, no nie wiem, zróbcie coś z tym, tak? Weźcie ściery, posprzątajcie, nie wiem, zróbcie coś z tym. W każdym bądź razie jest tu płacz nad rozlanym mlekiem, sytuacja, w której wracacie do wspomnień z przeszłości, być może jakichś pewnych rzeczy, które Was kiedyś zabolały i gdzieś tutaj nie możecie przerobić tego tematu i ciągle gdzieś wracacie, albo się stało, albo odszedł, albo coś się nie powiodło. I tutaj bliźnięta gdzieś, no w dużej mierze, moi drodzy, mogą nad tym ubolewać, tak, że coś emocjonalnie ich jeszcze dotyka. Co zmierza do raka? Kurczę, głowa mnie zaczyna boleć, pogoda się będzie zmieniała czy coś, nie wiem. Jeżeli chodzi o raka, moi drodzy, mamy tutaj sytuację bardzo dobrą. Jeżeli pójdziecie do kogoś po pomoc, będzie Wam ona dana. Jeżeli chodzi o komunikację, dużo z niej wyciągniecie dla siebie. I taka karta mówiąca o równowadze w dawaniu i braniu. Być może ktoś Wam, drogie raki, łyk kawy, coś odwzajemni, tak? Mam to na myśli. Możecie poczuć, że macie, załóżmy, relację, w której jest ta relacja odwzajemniona. Czyli bardzo dobry stan, w którym po prostu dajecie, ale ten ktoś z drugiej strony daje Wam dokładnie to samo. Taki moment, w którym jest taka równoważnia, wiecie, wiecie o co mi chodzi. Ale mam takie wrażenie, że jeżeli pójdziecie do kogoś po wskazówkę, po pomoc, po rozmowę, to będzie Wam ona dana i faktycznie Wam się do czegoś przysłuży. Co dzisiaj zmierza do lwa? Jeżeli chodzi o lwa, moi drodzy, czas yy, pu, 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 albo choroby, odpoczynku, sytuacji, w której musicie sobie dzisiaj poleżeć w łóżku, bo się troszeczkę fizycznie nie za dobrze czujecie, mam takie wrażenie. To dla jednych, dla drugich po prostu czas, w którym nie chce się Wam dzisiaj nic. Macie potrzebę właśnie tego, żeby się zregenerować, podpoczywać, wziąć urlopy, nie zrywać się, moi drodzy, nie wiem, taki stan, w którym nie chce mi się, po prostu zwyczajnie nie chce mi się. Ale co dla niektórych jest to potrzeba urlopu, bo jesteście czymś przemęczone, a dla jeszcze innych stan, w którym, kochani, czujecie się podchorowani albo już wręcz chorzy i musicie zostać w łóżkach. Coś się też nie rozgrywa, coś się też nie dzieje. Co zmierza do panny w dniu dzisiejszym? Myślenie, moi drodzy, Wy tutaj dzisiaj, drogie panny, będziecie bardzo mocno skupiały się nad czymś, o ile to jest oczywiście Wasza karta osobowa, i gdzieś bardzo mocno rozważały jakieś pewne sytuacje, które no, pojawiają się tutaj po Waszej oczywiście stronie. Słuchajcie, sytuacja, w której coś trzeba być może przeanalizować i podjąć jakieś decyzje, bo słuchajcie, no ta karta bardzo często myśli o takiej sytuacji. Muszę się zastanowić, muszę się skupić, muszę obrać właściwą strategię, bo muszę podjąć wreszcie jakieś decyzje. Analityczny dzień bardzo mocno, w ogóle nie skupiający się na żadnych emocjach. Co dzisiaj zmierza do wagi?
Jeżeli chodzi o wagusie, kochani, ło, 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 ło. Słuchajcie, wy dzisiaj macie kartę siódemki mieczy, karty mówiącej, kochani, no nie wiem, jeżeli to jest wasza karta osobowa, no to karty, gdzie tutaj kogo wykiwać, jak komu nakłamać, jak kogo oszukać. Słuchajcie, gdzie coś tutaj zakombinować, gdzie wykazać się sprytem. Tak to troszeczkę widzę. Jeżeli to nie jest wasza karta osobowa, to weźcie sobie to wszystko, odwróćcie po stronę jakiejś osoby, że ktoś może was kłamać, ktoś może was oszukiwać, ktoś może, kochani, coś za waszymi plecami odpieprzać, robić, bądź też wykazywać się sprytem, żeby coś wynieść dla siebie. Moi drodzy, nie wiem, kogo to jest bardziej energia, czy wasza, czy jakiejś osoby. Druga sprawa to jeszcze też to, moi drodzy, że wy możecie się czegoś obawiać, tchórzyć, e, moi drodzy, gdzieś wycofać się z czegoś z powodu tego, że macie, słuchajcie, no gdzieś e, no, sytuację trzęsienia tyłkiem z jakiegoś, kochani, konkretnego powodu. Więc tutaj e, no, tego typu energię, ale w ogóle wokół Was, ja mam takie przeczucie i wyczucie, patrząc na tą kartę, jest dużo fałszu. Zwróćcie uwagę na to i prześledźcie towarzystwo, którym się otaczacie. Co zmierza do Skorpiona? Jeżeli chodzi o Skorpiona, kochani, macie kartę romansowania i to bardzo grubego, bardzo mocnego, moi drodzy, ale w, w takiej też kategorii, że być może, słuchajcie, ktoś się Wam przypatruje. Jeżeli to jest faktycznie, kochani, tylko, nie będę już tych kart przedstawiać, jest to faktycznie jakiś romans, jakaś sytuacja jeszcze nieuporządkowanej relacji, nazwałabym to tak, to miejcie na uwadze, że ktoś może się temu, temu przypatrywać, albo ktoś Was oceniać przez pryzmat być może, a może on chce tylko, czy też ona romansu. I ta karta, kochani, bardzo wyraźnie akurat w tej talii to, moi drodzy, pokazuje, tak? Chciałabym, żebyście to wzięli pod uwagę. Sytuacja, słuchajcie, również taka, mówiąca o bardzo tutaj takiej kwestii mówiącej o decyzjach, o wyborach, więc być może Skorpion będzie musiał podjąć po prostu dzisiaj oczywiście jakieś decyzje, moi drodzy, być może co do jakichś ludzi, tak, bo tutaj to też w tej karcie bardzo mocno widać, ale niekoniecznie, więc opcja zadecyduj, ale uważaj, bo ktoś patrzy Ci na ręce, ktoś Cię obserwuje, być może ktoś patrzy, ale tak dosyć, kochani, niefajnie na tą, na tą sytuację. Względnie, kochani, Skorpion romansuje po prostu, nie bacząc i nie patrząc na nic. Co dzisiaj zmierza do Strzelca? Wybory. Strzelec, moi drodzy, też będzie wybierał. Nie wiem, może tutaj to tak troszeczkę obok tego Skorpiona się nam zaznaczyło. Ale jesteście w opcji decyzji. Kochani, wy trzymacie już coś w garści. Wy już teraz coś macie.
E, to może być wszystko, to może być facet, kobieta, moi drodzy, związek, e, to może być praca, to mogą być jakieś rzeczy, które fizycznie macie przy sobie, ale jest coś, co Was korci, coś, czego bardzo chcecie, coś, co być może jest lepsze od tego, co teraz strzelec ma. I strzelec, krótko mówiąc, mam takie wrażenie, że zastanawia się, co zrobić z tym drugim czymś. To znaczy, czy przyjąć, czy zostawić, czy odrzucić. Krótko mówiąc, jest opcja wybierz. I moi drodzy, coś chcecie mieć przy sobie, a, ale coś albo czemuś trzeba powiedzieć do widzenia, tak? I tutaj jakby no w dużej mierze, kochani, tak te karty się nam no tutaj dla strzelca oczywiście pokazały. Strzelec musi wybrać. Strzelec dzisiaj grubo przygląda się temu, co już ma, albo temu, co chce zostawić na rzecz tego, co trzeba odrzucić. I słuchajcie, i to może być tak, że strzelec tą decyzję dzisiaj podejmie, bo to nie jest karta wahania, to jest taka karta jakby zdania sobie z tego sprawy, czego strzelec potrzebuje do szczęścia, a co już do szczęścia potrzebne mu nie jest. Koziorożec. Jeżeli chodzi o koziorożca, moi drodzy, wy dzisiaj odrabiacie jakąś lekcję albo po prostu zgłębiacie wiedzę w jakimś zakresie, w jakimś temacie, czy w jakiejś sprawie, nie mam bladego pojęcia, dowiadujecie się czegoś, posiadacie jakieś informacje, posiadacie jakieś wiadomości, wiedzę w jakimś zakresie i moi drodzy, dzięki tej wiedzy wy wiecie, co macie robić, co myśleć, moi drodzy, czujecie, że aha, już teraz wszystko jasne, to jest jakby coś na ten styl. Oczywiście osoby uczące się, chodzące gdzieś tam na jakieś studia, moi drodzy, i tak dalej, gdzieś tam, dobra, jakieś szkolenia, cudawianki, również ten dzień bardzo mocno poświęcony właśnie temu. I gdzieś dzięki oczywiście tym wykładom różnego rodzaju, czy też jakimś, słuchajcie, nie wiem, webinaram, nie wiem, webinaram, nie wiem, w czym tam bierzecie, kochani, jakby, jakby udział, tak? To gdzieś tutaj, moi drodzy, również tą wiedzę z tego typu, powiedzmy, rzeczy wyciągacie i ten dzień jest bardzo mocno skupiony, muszę się czegoś nauczyć, tak? Muszę się czegoś dowiedzieć. I to jest tak, że skoro musicie się czegoś nauczyć i musicie się czegoś dowiedzieć, to tak, to tutaj oczywiście jak najbardziej ta wiedza do Was, koziorożce, przychodzi. Niekoniecznie oczywiście z tych szkoleń, tak? To może być wiedza, która po prostu zmądrzejecie w jakimś zakresie. To mam na myśli. E, wodnik. Jeżeli chodzi o wodnika, wodnik chce coś dla siebie uzyskać, zatrzymać i nikomu nie oddać. To jest karta też bardzo mocno pokazująca i mówiąca o sytuacji kurczowego trzymania się też czegoś, więc być może są takie wodniki, które kurczowo i uparcie trzymają się swojej wizji, e, swoich myśli, swojego zdania, jakiejś relacji, jakiegoś związku i za diabła narodowego nie chcą tego puścić, bo to jest moje i koniec, kropka, ja nie potrafię, ja nie umiem, ja nie chcę się z tym rozstawać, tego puszczać.
Ale również to jest również taka karta w tej talii, ja, tego, ja to widzę bardziej, że coś macie dostać, coś macie otrzymać, coś jest dla Was cenne, coś, z czego się bardzo ucieszycie i powiecie moje, w końcu to mam, ja chcę to mieć, ja chcę to posiadać i gdzieś bardzo w dużej mierze, moi drodzy, tutaj to do Was idzie i wy, i jakby Wy chcecie to bardzo mocno już do siebie przytulić, tak? Karta też mówiąca delikatnie o sytuacjach materialnych, finansowych, moi drodzy, to w tej karcie bardzo mocno jest tutaj jakby zobrazowane, więc być może tu chodzi o jakąś sytuację, chcę już mieć tą kasę, chcę już tutaj coś do siebie przyciągnąć, ale karta też radzi, żebyście dzisiaj nie wydawały kasy, żeby ona została przy Was. No i co zmierza do rybek? A do rybek, moi drodzy, zmierza dzisiaj dzień nerwowy dosyć mocno, albo bojowy, nazwałabym to może delikatnie w ten sposób, bo ja Was widzę, moje drogie ryby, takie troszeczkę brawurowe dzisiaj, troszeczkę takie, powiedziałabym, walczące, krzyczące. Słuchajcie, takie, które tutaj dzisiaj z impetem pójdą naprzód i pozałatwiają swoje sprawy. Walczące bardzo mocno o coś, mobilizujące być może siebie samych do osiągnięcia celu, czy też mobilizujących być może, kochani, kogoś. Być może będziecie mieć jakieś starcie dzisiaj z kimś, bo jak ktoś dzisiaj w tej całej brawurze rybie, kochani, tutaj gdzieś się przeciwstawi albo, słuchajcie, będzie zachowywał się nieprawidłowo, no to słuchajcie, ryba dzisiaj w tym swoim takim, powiedziałabym, no, podburzonym nastroju może się nawet i też z kimś, moi drodzy, pokłócić, tak? Więc tutaj, no, miejcie to też na uwadze, że ryba, że tak powiem, tutaj nerwów ze stali, moi drodzy, oczywiście nie ma. E, tak to mniej więcej, kochani, się przedstawia. Dla całej dwunasteczki, kochani, dzisiaj. E, ja Wam oczywiście życzę cudownego dnia, a tymczasem zwijam się, kochani, na kawę, bo jestem jeszcze bez kawy i zwyczajnie, kochani, jej potrzebuję. <laughs> Buziaki.